Praca dla kierowcy C E w Niemczech z Luksmannem. Dlaczego warto? Dzisiaj szybko Ci o tym powiem. Krótko i na temat. Przede wszystkim gwarancja warunków. Jako jedyna firma na rynku oferujemy Ci potwierdzenie stawek od firmy docelowej z ich podpisem. Masz gwarancję tego, że w momencie, kiedy pojedziesz na miejsce, nic nie będzie odbiegało od tego, co my mamy w naszej ofercie, ponieważ już wcześniej dostajesz podpisany dokument przez swojego przyszłego pracodawcę, w którym gwarantuje Ci, że to, co zostało z Tobą omówione, to, co zobaczyłeś w ofercie i na co się zdecydowałeś, będziesz miał na miejscu. Dodatkowo, oczywiście nawiązując do tego pracodawcy, jesteś związany niemiecką umową o pracę bezpośrednio z firmą transportową. To nie jest umowa agencyjna, nie jesteś też zatrudniony przez nas i nie oddelegowujemy Cię do różnych miejsc na terenie Niemiec, tylko jesteś zatrudniony bezpośrednio w jednej niemieckiej firmie transportowej. Mamy bardzo dobre opinie, o czym możesz sam się przekonać. Dodatkowo też zawsze dbamy o komfort naszych kierowców, o to, żeby byli zadowoleni, w związku z czym nawet w momencie, kiedy podejmują pracę, wykonujemy do nich telefony, żeby podpytać, jak sytuacja na miejscu, weryfikujemy, czy oferta na pewno się zgadza, czy mają jakieś uwagi, czy chcieliby cokolwiek zmienić, mają jakieś sugestie. Po to robimy właśnie ankiety telefoniczne, żeby mieć pewność, że kierowca, który pojechał właśnie z nami, jest po prostu zadowolony i że wszystko na miejscu mu się zgadza. Dodatkowo proces rekrutacji w naszej firmie jest naprawdę błyskawiczny. Jeżeli szukasz pracy nawet od jutra, dzwonisz do nas, a my właśnie taką ofertę pracy już z dnia na dzień możemy Wam załatwić. Czemu się tak dzieje? Czemu jesteśmy tak szybcy? Dlatego, że mamy bezpośredni kontakt do e, osób, które zarządzają firmą. Mamy numery do e, głównych koordynatorów i przede wszystkim do szefów danej firmy, w związku z czym nie ma takiej sytuacji, że profil e, naszego kierowcy ląduje gdzieś na biurku u pewnej Grażyny e, i musimy poczekać, aż ona z kolei przekaże to do swojego pracodawcy. Absolutnie nie. My, jeżeli mamy Twoją kandydaturę, to od razu dzwonimy do szefa do Niemiec i mówimy, że mamy świetnego kandydata, e, który ma takie i takie doświadczenie, który jest dostępny od tego i tego terminu. No i cóż, załatwiamy Ci akceptację. Rekordowo e, wynosiło to niecałe trzydzieści minut i nasz kandydat był umówiony do pracy. Warto też wspomnieć, że działamy na rynku ponad dwanaście lat. Ponad dwanaście lat współpracujemy z niemieckimi firmami transportowymi, w związku z czym mamy bardzo duże doświadczenie i też oczywiście renomę. E, firmy też oferują nam specjalnie wynegocjowane stawki, tak żeby nasze oferty były konkurencyjne, a Wy, czyli kandydaci, którzy są zdecydowani na wyjazd właśnie z nami, żeby mieli jak najlepsze warunki pracy. Jesteśmy na rynku wiele lat, więc to jest dla Was dowód, że nie jesteśmy firmą krzak. Tylko działamy tak długo, dlatego że jesteśmy wiarygodni, rzetelni i mamy bardzo dobre oferty pracy, dlatego też kierowcy do nas wracają i wybierają właśnie nasze oferty. E, mamy w tym momencie ponad dwieście aktualnych propozycji, więc jeżeli jesteś kierowcą kategorii C albo C plus E i chciałbyś dowiedzieć się czegoś na temat aktualnych propozycji, To oczywiście zachęcam Cię do zerknięcia na luksmann kropka p l, ponieważ tam macie bezpośredni dostęp do naszych ofert pracy lub też dzwońcie oczywiście do naszych rekruterów. E, numer macie podany w opisie tego profilu. E, dzwońcie, dopytujcie, dzięki szczegółowemu wywiadowi z Wami, e, dopasujemy specjalnie do Was, specjalnie do Waszych preferencji najlepszą ofertę pracy. E, Zdradzę Wam, że w tym momencie mamy naprawdę fajne propozycje, na przykład dwa na dwa, czyli system dwa tygodnie pracy, dwa tygodnie wolnego za dwa tysiące dwieście euro netto.